Piwo, piwo zmienia świat, zmienia świat, zmienia świat. Wie to hrabia, wie to dziad, bo każdy o tym wie.
Że piwo zmienia świat!
Piwo, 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 piwo.
Piwo, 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 piwo.
Piwo to jest życia smak, życia smak, życia smak. Kto je ma, ten wolny jest.
Wolny jest jak ptak!
Gdy masz, bracie, humor zły, humor zły, humor zły, strzel browara albo trzy. A gdy traci życia chęć, życia chęć, życia chęć, zamiast trójki walnij pięć.
Albo sześć, bo wie o tym każdy gość, każdy gość, każdy gość!
Albo pięć. Żebrak piwka daje w kość, oj daje w kość. Nawet gdybym strusiem był, strusiem był, strusiem był, to bym piwko, kurde, pił, bym dalej sobie pił.
Bo nic tak nie cieszy, jak cieszy, jak cieszy, jak zimniutkiego piwa smak, piwa smak, piwa smak!
A kto z was nie wierzy nam, wierzy nam, wierzy nam, niech spróbuje piwko sam.
Piwo, piwo, piwo.
Piwo, piwo, piwo.
Piwo, piwo, piwo.
Piwo, piwo, piwo.
Ferdek, ty wariacie, ty.